Idźmy do sekretarki. Jak wyglądamy? A nie, ktoś tu siedzi. Kim ty jesteś?
Ładny zegarek.
A, to tradycyjny prezent dla naszych nowych poruczników. Każdego roku kupujemy taki sam z okazji awansów od 20 lat. To bardzo dobry podarunek w takiej sytuacji, no i przy tym praktyczny. Może się pan dołożyć do funduszu, brakuje nam jeszcze kilku dolarów.
Proszę pogratulować ode mnie Larry'emu.
Na pewno nie zapomnę.
Kapitan Perry mówił, że pokaże mi pani mój gabinet.
Oczywiście. Proszę tędy.
Kurde.
Agencie Jaden, idzie pan?
No idę.
To? To mój gabinet?
Tu kazano mi pana przyprowadzić. Jakby co, wie pan, gdzie jestem.
Standardy mu nie odpowiadają.
Dobra, do roboty.
Chwila, zerknijmy na tablicę. Nie możemy.
Sterowanie w tej grze jest naganne.
Po pierwsze, zmienić gabinet.
No fajnie. A co to jest to?
8 ofiar w ciągu ostatnich 3 lat. Sami chłopcy w wieku od 9 do 13 lat. Brak śladów przemocy. Ofiary znikały w miejscach publicznych w biały dzień. Żadnych świadków. Ciała znajdowane 3 do 5 dni później. Utopione. W deszczówce. Tam, gdzie znajdowano ciała, zawsze przebiega linia kolejowa. A wszystkie ofiary znikały jesienią. Zabójca szybko poczuł się pewnie. Swobodnie działa coraz dalej od miejsca zamieszkania. To utrudni stworzenie profilu geograficznego sprawcy. Ten sam rytuał. W dłoni origami, na piersi orchidea. Ofiary znajdowane zawsze do 6 godzin od chwili śmierci. To znaczy, że trzymano je przy życiu przez kilka dni, a potem topiono. Przepytano ponad 3,5 tysiąca osób. Przesłuchano ponad setkę podejrzanych. Nie natrafiono na żaden trop. Zabójca jest biały, w wieku od 30 do 45 lat. Inteligentny, opanowany i stanowczy. Typ pedanta. Posiada samochód. Prawdopodobnie pracuje, ale ma swobodny czas pracy.
Nie, nie o to mi chodziło. Wskazówki.
No proszę, chyba mamy coś nowego.
Uwaga do Iwo. Ślady opon na poboczu drogi za linią torów. Może to samochód sprawcy. Zabójca chyba jeździ Chevroletem Malibu z 83. Popularny gatunek. Niczym nie pomoże.
Pewnie też... O!
Orchidea to popularny kwiat. Do kupienia w każdej kwiaciarni. Brak odcisków i dowodów. Nie ma się na czym oprzeć. Origami można kupić tylko w jednym sklepie.
Tak.
No nie, znowu. Powinienem się umyć. Muszę trochę wziąć. Zemdleję, jak będę walczył.
No, skubany.
Już dobrze. Na pewno dam radę. Wiem to.
Narkoman jakiś.
To porucznik Blake, panie Mars. Proszę powiedzieć, co się stało.
To było dziś po południu. Wybrałem się z synem Seanem do parku. Bawiliśmy się chwilę. Potem on chciał iść na karuzelę, więc usiadł na drewnianym koniu, a kiedy się odwróciłem, Seana już nie było.
O której dokładnie weszliście do parku? Proszę sobie przypomnieć, panie Mars. Liczy się każdy szczegół.
To musiało być za 15 piąta, chyba, nie pamiętam dokładnie.
Co miał na sobie pański syn, gdy zniknął?
Miał na sobie kurtkę.
O kurna, nie zwróciłem uwagi, ale chyba... Kurde.
Czarną kurtkę. No i spodnie. Zielone spodnie.
Czyli Sean zniknął, a pan nic nie widział. Nie był pan z nim przy karuzeli?
Nie pamiętam dokładnie. To stało się tak szybko.
Twierdzi pan, że po szkole zabrał pan syna do parku. Zaginięcie zgłosił pan o 20:15. Czemu zwlekał pan z zawiadomieniem policji?
Szukałem go po całej okolicy. Przecież nie mógł się za bardzo oddalić.
W porządku. Na razie nie mam więcej pytań. Może pan iść, panie Mars. W nocy będziemy szukać dalej. W razie wątpliwości skontaktujemy się.
Czy myśli pan, że zabójca z origami...
Okej. Pański syn pewnie uciekł. Za kilka godzin sam się odnajdzie.
A co jeśli to zabójca z origami?
Wtedy mamy około 4 dni, żeby go uratować.
Syn w wypadku umarł, teraz mu zabrali syna.
Dowiedzieli się czegoś?
Zniknął.
Nie, jeszcze nie, ale będą szukać całą noc.
Myślą. Czy myślą, że to zabójca z origami?
Na razie nie można tego stwierdzić, ale to jest możliwe.
Jak to się stało, Ethan? Zostawiłeś Seana samego? Nie powinieneś spuszczać go z oczu. Na miłość boską, czy tak ciężko jest upilnować dziecko w parku? Czemu go zostawiłeś, Ethan? Czemu? Nie dość, że straciłeś Jasona? Przepraszam. Nie to chciałam powiedzieć. Bardzo mi go brak. To za wiele.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu. Mogę w czymś pomóc?
Na to liczę. Nazywam się Scott Shelby, jestem prywatnym detektywem. Badam sprawę zabójcy z origami. Chciałbym zadać panu parę pytań.
Mój syn nie żyje, panie Shelby. Nie mam nic do dodania.
Ja też straciłem bliską osobę. Wiem, co pan czuje.
Więc sam pan rozumie, że nie chcę z nikim o tym mówić.
Ale może wie pan coś, co pomoże uratować innych.
Nie potrafiłem uratować życia własnego syna. Nie wiem, jak mógłbym uratować życie innego.
A ma pan inhalatory? Skończył mi się. A tak przynajmniej nie wyjdę z pustymi rękami.
Na samym końcu, po prawej.
Dzięki.
Dobry wieczór panu.
Kłopoty.
Szuka pan może czegoś konkretnego?
Otwieraj, kurwa, kasę. Nie próbuj żadnych numerów. Otwieraj kasę, jebany capie. Cała forsa na ladę. Głuchy jesteś czy co? Otwierasz, kurwa, tę kasę czy nie?
Nie, proszę. Nie ma pan prawa mnie okradać. Bardzo ciężko na to pracowałem. Nic nie dam.
Coś ty powiedział? Pojebało cię, capie? Hej ty!
No świetnie.
Chodź tu! Mówię, chodź tu już! Nie ruszaj się! Ręce do góry! Łapy w górę, bo strzelam! Głuchy jesteś? Powiedziałem ręce do góry! Ostrzegam cię, strzelę!
Nazywam się Scott. A ty? Jak masz na imię?
Andrew. Jestem Andrew.
Spokojnie, tylko bez paniki. Nikt ci nie chce zrobić krzywdy. Jeśli nie damy się zwariować, wszystko będzie dobrze.
Ta. Spoko, koleś. Wszystko w zajebistym porządku.
Masz kogoś, na kim ci zależy? Może dziewczynę? Rodzinę?
Tak. Mam kogoś. Małą córeczkę. Nazywa się Jessica.
Co by Jessica pomyślała, gdyby cię teraz zobaczyła? Pomyśl, co z nią, jak coś się stanie. Przecież nie chcesz nikogo zabić, prawda? Na pewno znajdziemy jakieś wyjście. Słuchaj, jeszcze nie jest za późno. Jeśli odłożysz broń, o wszystkim zapomnimy i na tym się skończy. Po prostu odejdź.
Nic poważnego? Kurwa, koleś! Co ty myślisz, że ja tu robię?
Słuchaj, nie warto. Odłóż broń i odejdź sobie.
Ty mi radzisz? Dam ci kurwa dobrą radę.
Nieźle. Prawie uwierzyłem w to pierdolenie.
Stokrotne dzięki. Nie wiem, co by się stało, gdyby pana tu nie było.
Cóż, przynajmniej nie przyszedłem na darmo. Dobranoc.
Kiedy mój synek, Reza, zniknął, dostałem list, a w nim kwit z przechowalni. W skrytce znalazłem to pudełko. Nie wiem, co to wszystko znaczy, ale to chyba jakaś wiadomość od człowieka, który odebrał mi syna.
Mogę?
Proszę wziąć to pudełko, może się panu przyda w śledztwie. Mnie nie pomogło uratować Rezy, ale może panu pomoże odszukać czyjegoś syna. Panie Shelby, wydawało mi się, że w tym miejscu nie można trafić na dobrych ludzi. Ale teraz widzę, że się myliłem.
I tamten będzie tak leżał. No dobrze, to by było na tyle w tych odcinkach. Po więcej zapraszam wkrótce. Dzięki, hej.